Niech moja obecność przewyższa wszystko, czego doświadczasz. Niczym świetlista poświata unoszę się nad tobą i otaczam cię światłem. Uczę cię pamiętać o mnie w każdej sytuacji, jakiej stawiasz czoła. Gdy patriarcha Jakub uciekł przed swoim rozwścieczonym bratem, zasnął z głową na kamieniu w miejscu, które wydawało się zupełnie opuszczone. Śnił o niebie, aniołach i obietnicach mojej obecności, a kiedy się obudził, wykrzyknął: prawdziwie Pan jest na tym miejscu, a ja nie wiedziałem. To odkrycie było ważne nie tylko dla Jakuba, ma ono wartość dla wszystkich, którzy mnie szukają. Gdy czujesz, że jesteś ode mnie daleko, powiedz: prawdziwie Pan jest w tym miejscu. Następnie poproś mnie, bym uczynił cię świadomym mojej obecności. Jestem rad, mogąc odpowiedzieć na tę modlitwę.